Zapylanie. Wiele osób pyta, jak sobie radzić z zapylaniem, ponieważ nie ma go, nie ma owadów. Jakimi preparatami ze sklepu mają to zrobić? Ja nigdy sztucznie nie zapylam. U mnie wszystko jest naturalne, a jednocześnie owadów jest sporo. Jak przyciągnąć owady do swoich ogrodów? Banalnie i prosto. Trzeba je zaprosić. Co ja robię? Rozpuszczam łyżkę miodu w jednym litrze wody i pryskam po roślinach. I tyle. Jeśli akurat nie ma miodu, to wystarczy cukier, ale miód jest lepszy. Ja często do odżywek daję dużo cukru. Rośliny go uwielbiają i może wbrew zaleceniom zawsze dużo więcej niż powinnam. Owady też bardzo go lubią, dlatego będą przyciągane do waszego ogródka. Jak jest napisane przy odżywce z drożdży, aby dodać łyżkę cukru, ja daję więcej. Zawsze więcej daję, ponieważ moje, nawet i kwiaty domowe, uwielbiają cukier. No, jak to mówią, ten tyk tak ma.